Okej. A więc, moi drodzy, zajmiemy się Kurde. Zajmiemy się ciekawymi w zdobyciu, moi drodzy, sekretami i narzędziami takiego typu. Cyk. Okej. Teraz będzie łatwiej. Naciskacie strzałkę w dół. Was teleportuje to na dół. I biegacie ile sił w nogach, żeby wejść do tego. One toad on this whistle will send you to a faraway land. Mamy fleta. Super. Okej. Musimy zejść jeszcze tutaj. Pierwszy sekret był w świecie 1-3. Teraz idziemy do 2-2, moi drodzy. Bo tam mamy kolejny sekret do sprawdzenia. Co jest? Ej, tu mamy licznik końców, dobra. Super. Jedynie muszę uważać, żeby się nie przygramolić przy okazji. O. A! Mój coin. Musimy iść praktycznie tutaj, na sam początek. Nie. Mamy to! Toadhausen. <clears throat> Teraz, żeby nie zginąć. Mamy to. Toadhausen. I tak wreszcie był potrzebny licznik. Zarąbiście. Mamy Toadhausena nareszcie. A Toadhausen może dać mi coś ciekawego. Jaki mamy tutaj napis? Hello, you found my shop of strange and wonderful things. B. Kurde, kotwicę znalazłem.
Kurde, musiałbym opróżnić mój ekwipunek, bo kurde, to się tak nie da. Moi drodzy, idziemy praktycznie na sam początek gry, ponieważ tutaj mamy do wygenerowania statek. Potrzebne jest 11 końców, ponieważ, moi drodzy, 11 końców potrzebujemy, żeby na końcu była dycha, widzowie. No to cyk. Tutaj trzeba uważać. Okej. Jest git, tak jakby. Ach! Udało się? Czy się nie udało? Udało się, tak jest. Mamy to. Mamy statek, moi drodzy, więc w sumie fajnie. Jeszcze tylko by zostało przejść do levelu 2 i przechodzimy do kolejnego sekretu. Kolejny z nich znajduje się w wieży, moi drodzy. A potrzebujemy liścia. Ale dalej to jest świat pierwszy, moi drodzy. Tego nie potrzebujemy na razie do tego sekretu. Okej. Teraz trzeba się tak fest rozpędzić. Latać w hen wysoko, moi drodzy. Oj, chyba nie trafiłem. No to tak. Tu trzeba tak fest wysoko. Mamy kolejnego, widzowie. O, łatwo. I w końcu możemy przetestować ten statek. Jak ten będzie wyglądał. On będzie nam dawał dużo coina, widzowie. No to tak, super.
Tak nam dużo ten statek daje akurat, więc fajnie. Ty! Znalazłem mocny początek gry, więc fajnie! Mamy one-upa jeszcze w dodatek, ale super! Schodzimy na dół. Oj! A tutaj nie będzie tak... O, jednak jest łatwo. Ale mamy gwiazdkę, co fajnie. Co fajnie się prezentuje.
Widzisz, że nie. Ze szkoły. Ze szkoły. To kup chlebek w Biedronce. Dobra?
Dobra, moi drodzy, jednak chodźmy do mojego poprzedniego O kurde, jeszcze muszę zapisać mojego trzeciego save'a. Mojego trzeciego slota. Dobra. Teraz jesteśmy tutaj. Naciskamy B. Musimy się przeteleportować, moi drodzy, do zamku Bowsera. Ale nie wiem, czy możemy, czy nie. A no mamy levele jeszcze. Więc zaraz wrócę. Moi drodzy, jesteśmy przy zamku Bowsera. I wiecie, z jakiej... Musicie użyć P-Winga, żeby szybciej się przedostać. Nie musicie skakać, ani nic. Tylko używacie P-Winga i... Oj. O, było blisko, było blisko. Musimy iść teraz do góry. Bo teraz szybciej możemy pokonać Bowsera w ten sposób.
I w ten sposób możemy teraz przejść do Bowsera. I kolejna rzecz dotyczy airship, moi drodzy. Airship. No to tak. Zostajemy przy tym jednym statku. Zostajemy, zostajemy, zostajemy. I za niedługo będzie taki moment... <coughs> Przepraszam. I za niedługo będzie taki moment, gdzie musimy z tego statku zejść. O! Aaaa! Kurde. Głupie powiadomienia, serio. Nie! Ale... Jeszcze raz możemy spróbować. Tym razem będą jako Mini Mario! Fuck. Serio? Dobra, jeszcze raz. Nie, no serio, w to wdepłem? Nie, no nie wierzę. Gdzie tu jest coś fajnego? Ej, Tanuki jest fajny, no to możemy się zamienić w Tanukiego możemy się zamienić, no to... Jakby spoko, deal. Okej. Pozbyłem się chwilowo stroju. Teraz jest ten moment. Cyk. Teraz nie możemy zmajścić, widzowie, no to tak.
Dalej utrzymujemy się pod wodą. Ej, nie mogę z niej wyjść. Halo. O, wyszedłem. Nice. I to mi się podoba. Okej. Pozbyłem się wszystkich sekretów w tej grze, więc fajnie. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Użycie tego fletu. I załącza to taką muzyczkę. Aha, World 9. Także spoko. Spoko opcja. Użyjemy jeszcze raz fletu. I nie wiem, czy to nie będzie nas przeteleportowało do światów 2, 3, 4. Zobaczymy. Nie. Kurde. Okej. Także, moi drodzy, to tyle z tych sekretów. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.